Zaoszczędź do 80 kilogramów ładowności dzięki LT ALU-LEG. LT ALU-LEG to podpora wysuwana do naczepy. Podpora została wykonana z lekkiego aluminium z blokadą i uchwytem ze stali nierdzewnej. Podpory stalowe zazwyczaj ważą w granicach 100 lub 120 kilogramów. Jest to masa, którą codziennie transportujesz, a to oznacza, że mogą one znacząco zmniejszyć ładowność Twojej naczepy. Podpory LT ALU-LEG ważą tylko 40 kilogramów. To znaczna różnica wynosząca od 60 do 80 kilogramów na podporze. Nasza firma oferuje w sprzedaży na całym świecie tego typu holenderskie komponenty producentom naczep i firmom transportowym. Podpory najczęściej montowane są w przypadkach, gdy masa stanowi ważny czynnik transportu. Dzięki uniwersalnemu montażowi można je z łatwością stosować zamiennie z innymi markami. Nośność zestawu podpór wynosi 25 ton. Jest to więcej niż wystarczająca wartość potrzebna do bezpiecznego podparcia przepisowo załadowanej naczepy. W podporze ALU-LEG nie zastosowano mechanizmu korbowego. Jest łatwa i szybka w użyciu. Wystarczy ją wysunąć i zablokować na swoim miejscu. Następnie można użyć systemu pneumatycznego pojazdu do ustawienia naczepy. Wybierz LT ALU-LEG i zaoszczędź dodatkową masę podczas każdego transportu.